Dzień dobry. Temat wychowywania dzieci. Wiem, że to może być też trochę kontrowersyjne, jak zwykle, ale chcę zwrócić e, szczególną uwagę na to, co było mówione niejednokrotnie przez e, wielkie głowy, umysły, że kto kontroluje mm, edukację, kontroluje społeczeństwo. Kontrolowanie dzieci, wychowanie dzieci to potem już łatwo. I o to się właśnie tym rozchodzi, żeby zrozumieć co, po co, na co, dlaczego. Dlatego to nie będzie takie proste, ale postaram się jak najbardziej wytłumaczyć wszystkie takie aspekty. Począwszy od tego, co nazywamy przekonaniami, dogmatami i jak nas wychowują. To, co nazywamy religia, szkoła. Zobaczmy tak prawdzie w oczy, czy to jest dobre, czy niedobre. Bo ja bym powiedział tak, jeżeli dziecko idzie do szkoły, to moim zdaniem moje przyszłe wcielenia czy przyszłe dzieci to bym wychowywał już zupełnie inaczej. Nie nauczyli nas tego. Ja jestem tego świadomy, że popełniłem na pewno masę błędów, no jest jak jest, no tego już nie zmienię, ale też czuję, że moje dzieci są przygotowane jakkolwiek do życia, jedno już się usamodzielniło, ma się całkowicie dobrze i szczęśliwy. W jakiś sposób się odnalazł na tym świecie. Nie było łatwo, też swoje przeżył, ale po kolei. Te dzieci to po prostu nie znoszą takiej krytyki, oceny, tak, chcą doświadczać. Te- Zwłaszcza od małego, zobaczmy, nic nie pamiętamy, uczymy się wszyscy, rzecz jasna, nie? E, od nowego wszystko, wszystko. Nie ma pamięci poprzednich wcieleń, nie ma pamięci języka, uczuć. yy, To, że wejdzie dziecko pięć razy na stołek i pięć razy spadnie, szósty też wejdzie. Może nie. Jak zaczniemy inaczej uczyć? I tu chodzi właśnie. Dobrze, chcesz spaść, to spadnij. Tylko zapamiętaj to. Wbij do głowy. Uczenie przez doświadczenie. I zobaczcie, czy w szkole ile jest zajęć e, na temat doświadczenia, ile tego, żeby pokazać, jak to się robi. Sądzę, że wcześniej, tak jak były to nazwane, a na przykład czeladnik, A pomocnik, tak? Przy robótkach ręcznych, przy różnych zawodach. Tacy czeladnicy brali po prostu się do roboty. Jakiejś takiej pomocnik, albo nawet i sami coś wykonywali. I to jest taki punkt jakby zwrotny w historii, że zaraz, a gdzie to jest? Dlaczego przestali uczyć? Po prostu coś robić? Takie zdziwienie. Dlaczego teraz trudniej jest o dobrą, dobrego pracownika? No. Kadra zarządzająca, jak to wszystkich pięknie nauczają. Wszyscy by od razu chcieli zarządzać, ale sami się zarządzajmy i sami róbmy. A żeby dobrze coś robić, właśnie tego się trzeba nauczyć. I zobaczcie właśnie na edukację i cały proces wychowania. Bo jak wielu rodziców przestaje pokazywać, jak coś robić, przestaje wychowywać i tak jakby zrzuca odpowiedzialność na szkołę, szkoła w ogóle nie uczy. Czego uczy? Jakiejś wiedzy, która jest potrzebna do czego temu dziecku? W danym momencie, co jest potrzebne, to język, rzecz jasna, umiejętność liczenia, rozumienia. Właśnie. Zupełnie inna perspektywa, inna koncepcja wychowywania czy nauczania. Zrozumienie, oględzi, takie budowanie świadomości człowieka, a nie sucha wiedza. Okej, tak jak pierwsze klasy są jeszcze w miarę. Ogólnie i bez oceniania, bez krytykowania. Zaciekawić. Niech to nasze małe ja z naszej krwi to dorasta, tak jakby my byśmy chcieli, żeby było w tej atmosferze miłości, radości. I teraz w ogóle inna koncepcja mi przychodzi do głowy chociażby szkół. Jak sobie oglądałem na innych planetach, rzecz jasna takie wycieczki własne, to tam nie ma w ogóle takiego czegoś pojęcia, że idzie do szkoły czy przedszkola, tylko to są rodzice. Grupa rodziców, które razem po prostu tak jakby przychodzili do, na plac zabaw, razem na, do tak zwanego no, przedszkola. Tylko że zupełnie to inaczej się nazywa, ale mniejsza o nazwy. Chodzi o to, że razem wychowują i dziecko ma nie tylko jakby rodziców, ale i opiekunów w postaci innych rodziców i wszyscy biorą odpowiedzialność. To jest zupełnie inna energia.
Bo ci rodzice traktują te inne dzieci jak swoje, bo tak mają. To już jest naturalne. Nie jest jakaś konkurencja, rywalizacja. I wszystkie dzieci razem. To jest niesamowite. Tak mi się to spodobało, że od razu bym chciał przenieść to na nasze. Wiadomo, że może są inne możliwości, ale jak wielką różnicą jest to, że ta mama jest przy mnie. Bierze za to pieniądze. W naszym klimacie, świecie, no bo tam, gdzie bywałem, tam w ogóle nie mają pojęcia pieniądza. Zupełnie inny format życia, ale na nasze to przenieść, to tak jakby powiedzieć, stwórzmy razem przedszkole. Jest budynek do wynajęcia. Dobra, mamuśki, wszystkie razem. I tak można powiedzieć, że czterodniowy tryb pracy, jeden dzień w przedszkolu. Grupa dwudziestoosobowa, tak, dwadzieścia dzieciaków, pięć wystarczy, no cztery, tak, cztery mamusi na dzień. I na pięć dni wystarczy. Macie koncepcję wychowywania razem, współodpowiedzialność, więzi, zarówno takie dziecięce, jak i sąsiadki. Razem się te dzieci bawią i przenoszą to na życie dalsze. Zupełnie inna formatka. Ale co jest istotne? Ta sprawiedliwość, ta równość. To jest to, że dzieci obserwują, uczą się bardzo szybko i one łykają to, co widzą. I od samego początku budują własne przekonania. Jeżeli widzą niesprawiedliwość, będą żyć w niesprawiedliwości i powtarzać to samo. Te same schematy. Dlatego to jest tak ważne. Cały system edukacji. Świat jest jaki jest. Ale żeby go zmienić, to trzeba od dzieci też zmienić ich naturę, zmienić postrzeganie rzeczywistości. To będzie konieczne, tak czy siak. Nie może być tak, że idzie do szkoły i tam ktoś szykanuje i tak dalej, i z tego to tak się dzieje, że nic się nie dzieje. Po jakimś czasie dochodzi do tragedii. Wiele takich samych sytuacji non-stop. No, telewizji ja nie oglądam, ale z tego co słyszę, to ludzie to, tak to przeżywają. Ale gdzie jest zapobieganie tym przypadkom, wypadkom, tematom? Ja się pytam, a co z tym rodzice robią?
A wcześniej pomyśleć, co my możemy na ten temat zrobić. Jak współpracować. Bo to rodzice wychowują dzieci, a nie szkoła. Szkoła to powinna być prowadzona przez rodziców. I zobaczcie, każdy może mieć jakiś zawód. Mamy przeróżne zawody i to nie ma tak, żeby wszyscy jeden i ten sam. I najlepiej właśnie tak się dobierać jeszcze. Tak jak jedne dzieci uczone przez daną grupę rodziców, tak, dokładnie takich tematów, ale inni rodzice, albo jeden wystarczy, który pokaże na przykład budowy, no konstrukcję na przykład chociażby samochodu, tak? I zamiłowanie może się urodzić już od samego początku. Ja nie powiem w jakim wieku, bo to trzeba no, trochę już bardziej wyspecjalizowanych ludzi do tego, ale samą ideologię. Myślę, że warto tak zaszczepić myślenie o tym. Już teraz. Ludzie, pomyślcie, jak można to zrobić. Nie myślcie, co nie można, tylko co można. I tak w nastroju tej radości. Do jakiej szkoły ja bym chciał chodzić jako dziecko? Ja już wiem. No to jest, ma być zabawa. Przede wszystkim. To ja przeżywałem cholernie mocno szkołę. Nie wiem dlaczego to tak aż bardzo, ale nie wiem, stresowałem się i tak dalej. Jeszcze to oceny, to niezdawanie. A jakie to ma znaczenie na przyszłość? My mamy wychować te dzieci na silne, a nie słabe. I pokazywanie ich słabości? Cały system jest do dupy, za przeproszeniem, bo pokazuje co? Ocena do słaba i dziecko się stresuje. A po co ta ocena? A musi to wiedzieć? System edukacji, który zmusza do nauczenia się czegoś, czego to dziecko nie potrzebuje. Ono chce być czymś zupełnie innym, tak jakby powiedzieć, inny nurt myślenia, postrzeganie rzeczywistości. A on jest programistą, to po co mu biologia? Po co w technikum informatycznym biologia pięć lat? Geografia? No dobra, rozumiem, wiedza ogólna. To normalne, ale zaciekawić, pokazać. Może ktoś będzie chciał w tym iść i okej, super, a większość nie. To po co to? Wałkować. I jeszcze właśnie ten system oceniania i takiego rygoru. Musisz się tego nauczyć. A jak nie chcę?
Zupełnie inna koncepcja jest na całym, nie wiem, no tak tyle co planet jakoś tak zacząłem odwiedzać, e, pytać się o to, to jest kompletne niezrozumienie. Jak? To przecież to jest naturalne. Ty jesteś rodzicem, ty wiesz, ale to ty też byłeś dzieckiem. No a ja przeżyłem to. Aha. No i żyjemy w schemacie. System nam narzuca. A ja mówię, zbóżmy system. Albo inaczej mówiąc, odbudujmy system logiczny. Zostawmy to, co jest. Przemyślmy to, jak mogłoby być. I w nastroju tej właśnie, nazwijmy to euforii. Da się. Naprawdę się da. Bo teraz nawet to prawnie już się da. Są tworzone szkoły, przedszkola. Kto ci zabroni nie nazwać tego przedszkole, tylko właśnie jakkolwiek inaczej, aby tylko było zrozumienie, że to tu przychodzą dzieci, twoje dzieci i ty sam się możesz nimi zajmować, obserwować, wychowywać. Idziesz do pracy, zostawiasz, to jest zrozumiałe, ale pod opieką tych samych ludzi, którzy razem nawet z tobą pracują, obok. I ty wiesz, że jednego dnia ty, drugiego dnia twoja sąsiadka czy kolega, a tu współpracownik. I zupełnie inna odpowiedzialność. Chodzi głównie właśnie o to, o odpowiedzialność i zrozumienie. Te dzieci słyszą, powtarzają pewne słowa, przynoszą z przedszkola, czy ze żłobka już nawet potrafią, te, które mówią, to dosłownie przekleństwami nawet rzucają, których nie używa się w domu. Więc jak? I o to chodzi, że inny, jak ja to mówię, inny poziom zrozumienia. Bo gdy to są twoje dzieci, wszystkie twoje, wszystkie nasze, to zupełnie inaczej. Tym, którym zależy, to tak być powinno. A komu nie zależy? A idąc dalej, pomyślmy o tym takim przygotowaniu do życia. A no właśnie, gdzie w szkole jest wysłanie listu? Takie po prostu, dobra, to idziemy na pocztę, wysyłamy list. Albo pisanie nawet na klawiaturze, na komputerze, no to informatyka tak, ale takie zwykłe, jak zajrzeć do komputera, Właśnie. A z ciekawość tego, co jest w środku, to co? Przecież wszystkie dzieci to lubią. A czemu tego nie ma? To jak, no nie powiem, że zajrzeć do środka człowieka, ale tak jak pokazać różne rzeczy, że ta biologia to może być fascynujące, że tak naprawdę wszyscy powinniśmy się nauczyć tego, co mówi się na temat chociażby organu, o pojemności komórkowej, o potencjale komórkowym, jakie to jest ważne do funkcjonowania, o żywieniu, że co jest potrzebne do życia, a co niepotrzebne, że to takie naturalne. Idziesz przez las, co zjesz, to twoje. Hmm. I tyle ci wystarczy do przeżycia. Czasami. To jest niesamowite, że nie jakoś tam dietetyka, nie jakieś tam serki, pierdoły takie, tylko po prostu co jest wymagane do przeżycia. Konkretnie. Tak jak weźmy pod uwagę tych, którzy są w śpiączce i dostają pokarm z torebki, tak, zwany kroplówkę. I co w niej jest? I to jest zapotrzebowanie do życia i dziesięciolecia nawet siedzą. Niestety to są takie przypadki, ale no tak bywa. No i tylko zrozumienie tego, co jest pod kroplówką, co jest w tej zawartości i co jest zawarte w tej kroplówce, że to jest wystarczające do przeżycia organizmu. Więc żadne te wszystkie cuda niewidy. A wiadomo, jak jest z manipulacją, tak? Reklamy, dzieci oglądają i tak dalej. A dzieci powinny być tak jakby klapki na oczy, z żadnych reklam, żadnych tych przekonań. Buduj własne przekonania na tej wiedzy, którą właśnie ci przekazujemy. To parzy, to chłodzi. Takie proste doświadczenie. Chodź, dotknij. Najpierw przez rękawicę, a teraz zbliż palca, nie dotykaj. Poczuj ciepło z daleka i naucz się identyfikowania, że co gorące można z daleka nawet poczuć. I normalne. Takie, że, tak jak yy, urzekające jest to, gdy jedziemy na takie pokazy, na przykład na uniwersytet lub yy, tak jak jest yy, obserwatorium Kopernika, no, ten, to, ten, już nie pamiętam, jak to się nazywało, ale niesamowite, jak dzieci biorą właśnie pod uwagę tą całą wiedzę, gdzie one mogą się pobawić. O to chodzi, zarażanie wiedzą poprzez zabawę, a nie męki.
I zdecydowanie lepsze wykorzystanie. Tak jak dzieci potrafią zdecydowanie szybciej od dorosłych skumać, jak to poodbijanie, kąt padania, odbicia i tak dalej. Człowiek sam tam przekalkulowuje kąta, ko, sinus, sinus, cosinus, daj Boże, trzy minus, nie? Tak dziecko, kurczę, rozumie. Kąt padania i tak dalej szybciej przeliczy. To jest niesamowite, że na czuja. Właśnie, to się mówi na czuja, bo czucie, bo rozumie, nie? Bez tych wszystkich tam obliczeń. Ale jak dodamy obliczenia, jak wiemy jak, to rozumiemy, jak to działa. Jeszcze lepiej to wykorzystuje. Na czucie wie jak, ale gdy dodać do tego wiedzę i o to chodzi, poprzez zabawę. Zabierz na bilarda i tłumacz wtedy dopiero geometrię. Sinus, cosinus, kąt padania, odbicia. Tak samo weź ten pryzmat, rozszczep światło. Zobacz, jakie fajne, tęcza. A to to jest tęcza. Czyli jak się robi tęcza? W wodzie. Jak deszcz pada i słońce świeci, tak? Każdy to wie. A jednak te zjawiska po prostu są cudownym przejawem, no po prostu fizyka, biologia, chemia. To naprawdę oddziaływuje na umysł. Ja byłem taki trochę inny i miałem to do siebie, że na co spojrzałem, to pytałem się, jak to funkcjonuje. Jak przestali mi dorośli gadać, zmęczeni, to sam siebie lub no, kimś, z kim gadałem. Ktoś, kto mi odpowiadał. Nie wiem nawet kto, albo tylko się domyślałem wcześniej, teraz załóżmy, no mogę powiedzieć kto, ale to jest niesamowite. Dzieci to też rozumieją. One rozmawiają, nie tylko ze sobą samym. I już od samego dziecka można to szlifować, polerować. Dosłownie dbać o to, żeby te dzieci miały zrozumienie całości. Nie tylko tego, co widoczne, ale niewidoczne. Bo one widzą, zwłaszcza do szóstego roku życia, jest zupełnie inaczej. I te dzieci pamiętają teraz więcej. I teraz już jest czas na zmiany, bo te dzieci trafione No, po prostu. Wrzucone do systemu, przemielone i wychodzą niestety takie same jak wszystkie inne. Albo prawie. A wielu z nich sobie nie radzi, bo wrażliwość, ta czułość. A system? A system niszczy. Tak, nie będę tłumaczyć, ale każdy chyba wie, że to nie do końca takie dobre. Tak delikatnie mówiąc. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi i to jest takie zaproszenie do myślenia. Myślcie, budujcie, filozofujcie, rozmawiajcie ze sobą. Stwórzmy. Ja nie mówię, że ja coś będę tworzyć. Oczywiście mam jakieś pomysły, ale ja nie jestem też specjalistą we wszystkich tematach. Rozumiem, że jest to ważne i poddaję pod dyskusję. I zachęcam do niej. I na przykład na kominku, czemu nie? Przegadajmy to. Któregoś dnia zapraszam. Jak będziecie mieć pomysły, można stworzyć dosłownie cały nowy system edukacji. A czemu nie? Jak nie my, to kto? Pozdrawiam. I dla naszego wspólnego dobra. I naszych dzieci. Waszych. <laughs> Tych nowych. Niech one mają po prostu radość z życia. Nowy początek. Dziękuję.